Cześć, tu Hanna, jestem w Tokio, jest 21 kwietnia 2021 roku. Tradycyjnie jestem w kwiatach. Lata tutaj koło mnie jakaś pszczoła. Może trzmiel. Nie wiem, bo tylko słyszę bzyczenie. Zaraz Wam pokażę. I wisterię u mojego sąsiada. To chyba trzmiel. Dziś będzie tradycyjnie w dwóch częściach. W pierwszej części opowiem o sprawach metafizycznych ze świata, którego nie widzimy, ale odczuwamy. A druga część będzie o polityce, o tym, co się dzieje ostatnio. Dużo ważnych, dobrych wiadomości ze Stanów i ze świata, jak rozumieć informacje o konfliktach zbrojnych, bo takimi informacjami jesteśmy ostatnio epatowani. I jak ja to rozumiem. W pierwszej części chcę Wam pokazać, jaka piękna jest wiosna w Tokio. W tym roku natura się odradza jak nigdy.
Osiedla bloków w Tamasi i szeregowców. Tu widzicie bloki dla starszych ludzi. Są małe mieszkanka dla osób starszych. Jest dla nich służba zdrowia przygotowana. Są pielęgniarki, lekarze, opiekunowie. Mają tutaj stołówkę. Stołówka. Osiedle dla osób starszych. Według mnie bardzo dobry pomysł. Bo starsi ludzie mają tutaj towarzystwo 24 godziny na dobę i opiekę. A to już zwykłe blokowisko dla rodzin z dziećmi. Jak widzicie, jest zieleń niesamowita w tym roku. Wszystko się tak odradza jak jeszcze nigdy. Jeszcze nigdy natura nie była taka piękna jak teraz. Śpiewają ptaki, latają owady. Nawet te żywopłoty, które zobaczycie na filmach, szczególnie te przy ulicy, jak zobaczycie one kiedyś, ja je pamiętam, jakie one były wynędzniałe, nie miały liści. Były totalnie zdechłe. A teraz wszystko piękne. Idę do parku. Jesteśmy w Hijirigaoka, a park nazywa się Sakuragaoka. Ta końcówka Gaoka to jest od wzgórza. Oka to wzgórze.
21 kwietnia, ale upał jest jak w środku lipca. Oczywiście wszystko kwitnie, co tylko może. Zieleń jest niesamowita w Tokio w tym roku. Nie zawsze tak było. Wiele z tych drzew i wiele z tych żywopłotów nie miało liści, bo były to totalnie zniszczone. A tu jakie piękne momidzi. Wszystko się zmienia. Stare żywopłoty. Pokażę Wam żywopłoty przy ulicach. I te stare żywopłoty, tak jak kiedyś one były bez liści, same patyki, tak teraz mają liście i tak piękne kwiaty, że idąc ulicą czujemy się jak w ogrodzie. Wiosna przy ulicy Mahikizawa i azalie. Tokio według wielu ludzi jest po prostu zlepkiem setek tysięcy wiosek. I to wszystko się nazywa aglomeracja tokijska, plus jeszcze mamy góry, miejscowości górskie. Może się niedługo wybiorę na górę Mitake, bo to najwyższy wierzchołek, najwyższy szczyt w aglomeracji tokijskiej. A dzisiaj, ponieważ jestem tak trochę ograniczona tym, co mogę na YouTubie, nie tylko trochę, ale bardzo mocno, A zainspirowała mnie regresja u Gracjany na kanale Gracjany z Hiszpanii. Ostatnia regresja z Michałem. I zastanawiałam się nad naszym pojęciem Boga, zastanawiałam się nad tym, jaki światopogląd mieliśmy do tej pory i na jaki światopogląd to wszystko się ma zmienić. Bo jak dowiedzieliśmy się z wielu źródeł, poszukajcie. Jednym z tych źródeł są regresje Gracjany, ale macie też źródła innych osób, osoby, które zmarły i potem wróciły. Film Nasz Dom, film Defending Your Life, w obronie życia. Zastanawiamy się nad tym, czym jest Bóg, czym jest źródło, kto to wszystko stworzył. A ja znalazłam w związku z tym, jako koincydencja, czy też przypadek, a nie ma przypadków, znalazłam, ktoś mi podrzucił na Facebooku taki tekst. Czy wiesz, że kiedy Einstein organizował konferencje na kilku uniwersytetach amerykańskich, powtarzającym się pytaniem, które zadawali studenci, było: wierzysz w Boga? I zawsze odpowiadał: wierzę w Boga Spinozy. Ci, co nie czytali Spinozy, nie rozumieli odpowiedzi. Baruch de Spinoza był holenderskim filozofem uważanym za jednego z trzech wielkich racjonalistów stulecia filozofii wraz z francuskimi kartezami. Oto Bóg lub natura Spinozy. Bóg powiedziałby to: przestań się modlić i bić się w klatę. Chcę, żebyś poszedł w świat i cieszył się życiem. Chcę, żebyś śpiewał, bawił się i cieszył się wszystkim, co dla ciebie zrobiłem. Przestańcie chodzić do tych ciemnych, zimnych świątyń, które sami stworzyliście i uwierzyliście, że to mój dom. Mój dom to góry, lasy, rzeki, jeziora, plaże, gdzie mieszkam i wyrażam miłość do ciebie. Przestań obwiniać mnie za swoje marne życie. Nigdy nie mówiłem, że jest w tobie coś złego, że jesteś grzesznikiem lub że twoja seksualność jest zła. Seks to dar, który ci dałem i dzięki któremu możesz wyrazić miłość, ekstazę, radość. Więc nie obwiniaj mnie za wszystko, w co uwierzyłeś. Przestań czytać niby Pisma Święte, które nie mają ze mną nic wspólnego. Jeśli nie potrafisz mnie czytać w brzasku, w krajobrazie, w oczach znajomych, w oczach twojego małego synka, nie znajdziesz mnie w żadnej książce.
Zaufaj mi i przestań się kierować do mnie z prośbami. Będziesz mi mówił, jak mam wykonywać swoją pracę? Przestań się mnie bać. Nie osądzam cię, nie krytykuję. Nie męczę cię ani nie karzę. Jestem czystą miłością. Przestań prosić mnie o wybaczenie. Nie ma nic do przebaczenia. Jeśli coś zrobiłem, to wypełniłem to pasjami, przyjemnościami, uczuciami, potrzebami, niekonsekwencjami i wolną wolą. Jak mogę cię obwiniać, jeśli tylko reagujesz na coś, co ci sam stworzyłem? Jak mogę cię ukarać za to, że jesteś taki, jak inni, jeśli ja to zrobiłem? Czy myślisz, że mógłbym stworzyć miejsce do spalenia wszystkich moich dzieci, które nie zachowują się dobrze przez całą wieczność? Czy Bóg by tak zrobił? Zapomnij o jakimkolwiek przykazaniu, o jakimkolwiek prawie, które są tylko sztuczkami, aby tobą manipulować, aby ciebie kontrolować, które tylko tworzą w tobie poczucie winy. Szanuj bliźniego i nie rób innym tego, czego oni nie chcą robić tobie. Zwróć uwagę na swoje życie, niech twój stan umysłu będzie twoim przewodnikiem. To życie to nie test, ani próba, ani preludium do raju. To życie jest wszystkim, co jest tu i teraz i tylko ty tego potrzebujesz. Zrobiłem coś absolutnie darmowego. Bez nagród, bez kar. Nie ma grzechów ani cnót. Nikt nie układa tablicy wyników. Nikt nie idzie na bicie rekordu. Jesteś absolutnie wolny, aby uczynić swoje życie niebem lub piekłem. Nie mogę ci powiedzieć, co jest twoim życiem, ale mogę ci dać radę. Żyj tak, jakby jutra nie było, jakby to była twoja jedyna szansa na miłość i istnienie. Więc jeśli nic poza tobą nie istnieje, będziesz cieszyć się z każdej okazji, którą ci dałem. A jeśli istnieje coś ponad tobą, to bądź pewny, że tam nie zapytam, czy się dobrze zachowywałeś, czy nie. Zapytam, czy wam się życie podobało, czy bawiliście się, co lubiliście najbardziej i czego się nauczyliście. Przestań we mnie wierzyć. Wiara to tylko zgadywanie i wyobrażanie sobie. Nie chcę, żebyś we mnie wierzył, chcę, żebyś mnie poczuł. Chcę, żebyś mnie poczuł, gdy całujesz ukochaną, gdy przytulasz swoją małą dziewczynkę, kiedy głaskasz swojego psa, kiedy bierzesz kąpiel w morzu. Przestań mnie chwalić. Jakim egipskim bogiem uważasz, że jestem? Denerwuje mnie to, że jestem chwalony. Zmęczony tym, że muszę okazywać wdzięczność. Czy czujesz wdzięczność? Pokaż to, dbając o siebie, o swoje zdrowie, relacje, świat. Wyraź swoją radość. To jest jeden ze sposobów, aby mnie pochwalić.
Przestań komplikować rzeczy i powtarzać jak papuga, czego się o mnie nauczyłeś. Jedyną pewnością jest to, że tu jesteś i że żyjesz i że ten świat jest pełen cudów. Do czego potrzeba ci więcej cudów? Po co tyle wyjaśnień? Nie szukaj mnie na zewnątrz. Nie znajdziesz tam mnie. Szukaj mnie w sobie samym. Tam właśnie jestem. I to wszystko od Spinozy. A ja słuchając informacji o tym, co oznacza Jezu, ufam Tobie, sobie tak pomyślałam, że dużo się mówi o Jezusie, a nie zauważa się rzeczy, która aż kuje w oczy. To, że Jezus czuł się dzieckiem Boga i powiedział, że jam jest dziecko Boże, jako i wy jesteście. A dowód na to, że uważał, że każdy z nas jest dzieckiem Boga, nie tylko On, dowód znajdziecie w modlitwie Ojcze Nasz. Ojcze Nasz, któryś jest w niebie. Ojcze Nasz, a nie Ojcze tego, tamtego Jezusa z Nazaretu, Jeszua. Nie, to jest Ojcze Nasz. A poza tym ci, którzy znają hebrajski, tutaj chętnych zachęcam do oglądania Romana Nachta. Roman Nacht zna hebrajski i czytał Biblię po hebrajsku. Jest tam użyte słowo, które nie oznacza tylko ojca, oznacza ojciec, matka. Ojciec, matka. Ojciec, matka, nasz rodzicu, który jesteś w niebie. Święć się imię Twoje, bądź wola Twoja, przyjdź królestwo Twoje. Nie, oczywiście nie musimy dawać pozwolenia rodzicowi, który jest w niebie, ojcu, matce, który jest w niebie, na to, żeby Bóg robił to, co robi, bo nie potrzebuje naszego pozwolenia. A Jezus jedyne, co chciał, Jezus jedyne, co chciał uzyskać, to wytłumaczyć nam tą prostą rzecz, że mamy Ojca, który jest w niebie, mamy Ojca, Matkę, który jest w niebie, mamy rodzica, mamy kogoś, kto nas kocha, kto stworzył to wszystko. I to wszystko jest stworzone dla nas.
I tu tylko trzeba kochać i cieszyć się każdą chwilą. Cieszyć się kwiatami, domami, trawą, krzakami, drzewami, niebieskim niebem. To trzeba robić, to jest nasze życie, trzeba to poczuć. I to wszystko. Ale ludzie sobie strasznie chcą pokomplikować. Chcą pokomplikować. Jezus, a jak się męczył na krzyżu, a jak umarł za nasze grzechy, a kto ma grzech, a kto nie ma grzechu, a kto ma cnotę, a kto nie ma cnoty. Szukać na zewnątrz, szukać guru. Na zewnątrz nie ma żadnych guru, każdy jest omylny. Ktokolwiek jest święty, ktokolwiek jest w wysokich wibracjach, ktokolwiek jest naprawdę istotą doskonałą, tego tutaj nie ma w tej materii, w tym świecie. I to wszystko. Także pokazuję Wam w filmikach, czym ja się cieszę. Widzicie kwiaty, widzicie Tokio, widzicie ulicę, bo ja się tym cieszę. Każdą chwilą się cieszę. Dostaję coraz więcej cudownych rzeczy. I życzę Wam, żebyście mieli mnóstwo powodów do zachwytu, do wdzięczności w każdej chwili. Róbcie sobie notatki, za co jesteście wdzięczni. Cieszcie się każdą chwilą. Polska, jestem pewna, że już też jest rozkwitnięta. Wszystko, co złe, przemija, a po każdej burzy wychodzi słońce. Serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na drugą część. Link pod spodem.